Co jadłem w ciągu dnia w Wietnamie? Kiedy przyjechałem, mój tata zrobił mi bun tieu, to jest taka zupa z owocami morza. Do tego zjadłem parę mangostanów. Później tata zrobił mi takiego shake'a z awokado. I poszliśmy na śniadanie, czyli na banh mi, moją ulubioną kanapkę. Do niej później wypiłem kawę z jajkiem. I to jest bardziej taki deser. Do tego wypiłem kokosa, bo to jest mój must have w Saigonie. I wróciliśmy do domu na obiad, żeby zjeść kalmary, hakao, to takie pierożki z krewetkami i sajgonki. Tak chrupały.
Kalmary też wsadziłem do bułki i zjadłem jako banh mi. I teraz kolacja.
Tata zabrał nas na kolację jesz ile chcesz. A ja jestem mega dobry w jedzeniu. Były różne kuchnie azjatyckie i nie tylko. Zacząłem od talerza sushi. Wziąłem sobie z każdego rodzaju po jednym i zaczynamy od nigiri z ośmiornicą. Łosoś z majonezem, nigiri z krewetką. Później jakaś volcano roll, rolka z rybą maślaną, imbir dla przegryzki. Rolka z ogórka, ale ona mi się rozpadła. Nigiri z węgorzem. I to dopiero pierwszy talerz. Jeszcze trochę łososia. Padł mi, to nieważne. I tak to zjem. Rolka z krewetką i Kalifornia z paluszkiem krabowym. Nigiri z węgorzem, ono było przepyszne.
Zjadłem dwa.
Znowu ryba maślana. Schrupałem małego krabika. Był przepyszny. Runda druga, koreańskie. Zacząłem od sałatek, czyli kiełki. I to chyba był szpinak wodny, nie jestem pewny.
Dalej tteokbokki.
Kocham rybne ciastka, kimchi, bulgogi, które mnie bardzo zawiodły.
Krewetka na patyku. Były bardzo soczyste, więc jadłem trzy. Runda trzecia, chrupaki. Tu myślałem, że to kalmar.
To nie to cebula. Tuńczyk. Więcej krewetki. Runda czwarta. Nikola nie dawała rady, a został jeszcze deser. Wzięliśmy serniki i brzoskwiniową herbatę. Sernik o smaku duriana miał być o smaku liczy. Myślałem, że się popłaczę. Sernik brzoskwiniowy, on nie mógł być zły. I jagodowy. Przepyszny. Dziękuję.